Te słowa i jedno zdjęcie wywołały prawdziwą euforię wśród tysięcy widzów. Co takiego przykuło ich uwagę? Tomasz Jakubiak, znany kucharz o niezwykle charyzmatycznej osobowości, który zdobył serca telewidzów dzięki występom w takich programach jak Dzień Dobry TVN czy MasterChef Nastolatki, stanął nagle przed poważnymi problemami zdrowotnymi. Jego dynamiczna kariera została zakłócona, gdy u niego zdiagnozowano rzadki nowotwór chorobę, która znacząco utrudniła codzienne funkcjonowanie. Konieczność korzystania z żywienia dojelitowego stała się nowym, trudnym wyzwaniem w jego zawodowym życiu. Mimo tego Tomasz nie traci nadziei i walczy z determinacją o swoje zdrowie. Po intensywnym leczeniu, które odbyło się w izraelskiej klinice, kucharz powoli wraca do codzienności. W jednym z reportaży dla Dzień Dobry TVN wyraził swoje cierpienie, mówiąc: Nie wiem, czy to jest ból w kwestii przerzutów na kości, czyli guzów. Czy to jest ból wczorajszej fizjoterapii. Mam tak spuchnięte nogi, że nie mogę wytrzymać po prostu, kwestia mięśni i kości. Schudłem do granic możliwości, ważę 52 kilo. Też ten organizm musi się nauczyć na nowo trzymać wszystko. Pomimo dramatycznych doświadczeń, Tomasz postanowił nie poddawać się. Zorganizował zbiórkę pieniędzy, a sprzedaż jego książki pomogła sfinansować wyjazd na leczenie do Izraela. Wsparcie przyszło zarówno od kolegów z branży, jak i od wiernych fanów, którzy uczestniczyli w specjalnie zorganizowanej kolacji charytatywnej. Po powrocie do Polski, z nową nadzieją i świeżym planem leczenia, rozpoczął mozolną drogę do odzyskania sił. Choć wciąż porusza się na wózku, jego determinacja pozostaje niezłomna. Niedawno na mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, które dodatkowo wzbudziło entuzjazm internautów. Tomasz pokazał, jak przy pomocy kijków pokonuje stromy, wzniesiony odcinek trasy, a u boku mają swoich wiernych przyjaciół, którzy wspierają go na każdym kroku. W swoim przekazie powiedział: Dzisiaj pobijanie kolejnych rekordów, przyjaciele przyjechali wspierać mnie, żebym się uczył. Zobaczcie, wszedłem pod górkę. Jerzyk mi postawił tam wózek, a ja muszę pokonać teraz tę trasę. Ale w końcu jakoś trzeba trenować te nogi, bo czego nie wolno. Nie wolno nigdy się poddawać.
Dla Jakubiaka choroba stała się też pretekstem do refleksji nad sensem życia i codziennymi wyzwaniami. Jego troska o najbliższych, zwłaszcza o 4-letniego synka Tomka, stanowi nieodłączny element tej historii. Chcąc zadbać o to, by chłopiec nie czuł się odizolowany, Tomasz poświęca każdą wolną chwilę wspólnej zabawie. Ostatnio opublikował zdjęcie, na którym przedstawia nową tradycję budowanie z klocków Lego. Jak sam wyjaśnia, razem z przyjaciółmi i synkiem tworzą małe dzieła, bez konkretnego planu, pozwalając fantazji kierować ich rękoma. Układamy z bąblem Lego. Co drugi dzień, bez większego planu, po prostu budujemy, co nam przyjdzie do głowy. Trochę statek, trochę zamek, potem jakiś pojazd, który nie wiadomo czym właściwie jest. W kolejnych wpisach kucharz porównał proces budowania z klocków do własnych zmagań z chorobą. Pisał: I w którymś momencie patrzę, jak mu się ten kawałek budowli rozsypuje w rękach. Westchnął, ale zamiast się wkurzyć, po prostu zaczął składać od nowa. I wtedy mnie uderzyło, my przecież dokładnie tak żyjemy. Następnie dodał refleksję, która idealnie oddaje nieprzewidywalność życia. Moja choroba to jedno wielkie budowanie i burzenie. Raz jest dobrze, klocki się trzymają, wszystko ma kształt i sens. A potem nagle bach i rozsypuje się wszystko, a my znów zaczynamy od początku. Nowe schematy, nowe plany, nowe nadzieje. Na koniec podkreślił, jak ważne jest celebrowanie wspólnych chwil i dbanie o relacje, zwłaszcza te z dziećmi, które na zawsze zapamiętają to, co dla nich zrobimy. I tak sobie siedzę z nim przy tym stole, składamy te klocki i myślę, cholera, jakie to Lego jest mądre. Nie chodzi o to, żeby się nigdy nie rozsypało. Chodzi o to, żeby zawsze mieć siłę budować od nowa. Razem. I ciągle staram się pamiętać, że to, co w młodym wieku damy swoim dzieciom, one zapamiętają do końca życia. Chociaż często wydaje nam się zupełnie inaczej. Internauci bardzo pozytywnie przyjęli ten wpis, doceniając nie tylko determinację Tomasza Jakubiaka, ale także jego zdolność do odnajdywania piękna w trudnych momentach. Jego historia jest dowodem na to, że nawet w obliczu poważnych przeciwności losu warto mieć odwagę budować od nowa krok po kroku, razem z najbliższymi.